Jeśli nie wydarzy się nic nadzwyczajnego, typu alarm bombowy w stolicy czy przewodów bis, za około dobę bandyci Kaczyńskiego spróbują wywołać w Polsce wojnę domową w celu powrotu ich gangu do pełnej władzy i bezkarności. Byłaby to już druga ich próba zamachu stanu po nieudanym puczu Macierewicza. Młodym, przypomnijmy, 4 czerwca 92. Tak zwana nocna zmiana, alias Noc Teczek. Lech Wałęsa, Donald Tusk i kilku innych polskich patriotów udaremniają perfidny atak kościelnej agentury na Polskę celem zamiany jej w państwo wyznaniowe, a naszej młodej, dopiero powstałej demokracji w teokrację, by umożliwić Kościołowi katolickiemu już nie tylko ekspresowe ograbienie Polski według planu Wojtyła Glemp na licencji Watykanu, lecz jej całkowite de facto przejęcie. Kościelni agenci, nieżyjący już mecenas Breżniew i pies Ferdynand Wspaniały, obecnie znany jako Rasputin, pod pretekstem lustracji, czyli żonglowania sfałszowanymi przez siebie esbeckimi teczkami, próbowali przejąć Polskę jako łup dla KK, zamienić ją w teokleptokrację, coś a la ochlokleptokracja PiS z lat 2015-23, tyle że oficjalnie współzarządzaną przez episkopat. Nigdy nie zapomnę momentu wygadania się styropianowego Breżniewa, gdy wysypał się z pamiętnym „Czyja będzie Polska?” i miny Macierewicza po kopie w dudę od dowódców jednostek nadwiślańskich, gdy zrozumiał, że z puczu nici. Olszewski nie pytał, jaka będzie Polska, to go nie interesowało. On pytał, czyja będzie. Czyja? KK i jego kolaborantów? Czy nasza, Polaków? Czy znowu ciemna i zabobonna, jak druga RP? Czy może wreszcie mądra, nowoczesna i faktycznie w Europie? Rozmodlonych łajdaków i parafialnych baranów? Czy szybko mądrzejącego, światłego społeczeństwa obywatelskiego? Daliśmy radę wtedy, damy i teraz. Nie, Kaczyński i reszta tych twoich zgrywających patriotów, złodziei z Bóg, honor, ojczyzna na ustach. Polska już nigdy nie będzie ani wasza, ani waszych wspólników w koloratkach. Polska zawsze już będzie Polaków. Normalna, coraz normalniejsza. Ta pana wójta i plebana już nie wróci. Wszystkie wasze zbrodnie, łącznie z tą planowaną jutro, ukażemy społeczeństwu w naszym Muzeum Polskiej Chwały i Hańby. Naród dowie się prawdy, kim jesteście i co zrobiliście. I ukażemy to tak, że publicznych występów odechce się wam do końca życia.
Wracając do jutrzejszego puczu, kilka próśb i sugestii do władz Warszawy, nowego rządu, Polaków. Ważne gmachy i miejsca strategiczne mocno obstawić trzeba chyba policją i wszystko rejestrować z możliwie wielu kamer, a w tłum wysłać kilkunastu swoich tajniaków. W przypadku jakichkolwiek zamieszek, prowokacji, agresji fizycznej, niszczenia mienia, natychmiastowa, zdecydowana reakcja policji. Wyławianie poszczególnych bandytów i na dołek, a potem dokładna spowiedź. Bo podczas przesłuchań powychodzą ciekawe rzeczy. Wszelkie materiały audio-wideo, również te nakręcone prywatnie, okażą się tym razem bezcenne. W tym miejscu prośba do współobywateli, aby nagrywać wszystko, każdy ruch bandytów Kaczyńskiego i ich akolitów, zwłaszcza słowa wypowiadane przez polityków PiS i SP. Pozornie mało ważne zapisy mogą przed sądem okazać się kluczowe. I prośba do mieszkańców stolicy, by nie gromadzili się jako kontrmanifestacja. Po pierwsze z uwagi na pisich prowokatorów i przebierańców, w tym uwaga również w policyjnych uniformach, którzy zechcą wykorzystać waszą obecność. Po drugie, aby nie zawyżać sztucznie ilości uczestników. Walczący o życie, czytaj kasę, propagandyści ZP pokażą to w swoich mediach jako wielki sukces frekwencyjny. Podobnie jak na przykład Trump swoje zaprzysiężenie. Nim zdjęcia z lotu ptaka nie ukazały prawdy, oby na pucz dotarła niezawodna lotna brygada opozycji lub inna kreatywna grupa z megafonami i soczystymi hasłami, by walić je jako kontry na każde kłamstwo kaczystów. Na przykład na KO jako rzekomą koalicję oszustów od razu odlew. ZP to koalicja złodziei, Zjednoczona Prawica to wszawica, dojna zmiana, czyli banda Kaczyńskiego, najwięksi złodzieje w dziejach Polski. Wy nie żadne wolne media, a partyjna pisia szczujnia. KO oznacza koniec, koniec waszej pizdojarni. Wy nie bronicie łajdaki żadnych wolnych mediów, a swoich tłustych koryt, by dalej okradać Polskę i szczuć Polaka na Polaka. Szabrowniki do Republiki, malwersanci i rabusie, won na Dzielną 58, wynocha z Woronicza, lizusy Gluta i Macierewicza. Raz z Kropidła, raz z Różańca, Bąkiewicza obłąkańca. Choleckie i Paskary, kasa do zwrotu i na San Escobary, Pereiry i Gmyze, do paki w Belize.
Ot, takie tam pierwsze z brzegu stadionowe przyśpiewki do głównego przekazu, tego z centralnego studia, przydałaby się natomiast trójka wygadanych politycznych DJ-ów, konferencjerów, ale takich z refleksem, esprit i zaskokiem, aby kontrować puczystów na bieżąco, z timingiem. Wtedy efekt kontry jest najlepszy, by niosło się w eter i dudniło w głowach społeczeństwa. Plus oczywiście zsynchronizowany obraz na ulicznych ekranach, ale taki obraz, że i suwerenowi z gniewu zacisną się pięści. Z głośników od rana prawda o złodziejach Kaczyńskiego. Podana tak, by dotarła do każdego. Suweren musi dowiedzieć się wreszcie w spektakularny sposób, kim naprawdę są kaczyści i co zrobili z Polską. Czasu zostało mało, działać trzeba w trybie nadzwyczajnym. Zobaczymy, komu pomoże pogoda. Im mniej ludzi przybędzie na pucz, tym mniejsza szansa na wywołanie wojny domowej i tym lepiej dla Polski. Im więcej rozrób i prowokacji bandytów Kaczyńskiego uda się nagrać, tym gorzej dla nich. Czujnym trzeba być już od dzisiaj. Knują non-stop. Najważniejsze, aby jutrzejszy zamach stanu kaczystów i kurskiej Goebbelsiarni okazał się dla nich finalnie tym, czym dla Hitlera bitwa pod Kurskiem. Musimy nie tylko odeprzeć ich atak, ale i skontrować tak, aby moralnie, finansowo i logistycznie już się nie pozbierali, by nastąpił widoczny dla wszystkich początek ich końca, a winnym tej klęski znowu okazał się karłowaty sratek, jak w 2007. A propos, zobaczcie Państwo, jak te dranie się wożą, puszą, jak się rozzuchwaliły, do czego doprowadziło zziobrowanie wymiaru sprawiedliwości herbu Kaczyński. Po łomocie w 2007 szybciutko i grzecznie przekazali władzę, doskonale wiedząc, co nabroili i co im za to grozi. Dosłownie z dnia na dzień pochowali się cichcem i zniknęli z radarów. A teraz? Przekonani o swojej bezkarności, przyspawali się do koryt i końmi nie oderwiesz. Tu przypomnijcie sobie Państwo tamtą złapaną na kradzieży za rękę pokojówkę złodziejkę, o której opowiadałem kiedyś w którymś z komunikatów AZR. Jej oczy, mimikę, zachowanie, co ona wyprawiała i krzyczała podczas próby zatrzymania i odebrania łupów. To kalka jeden do jednego i alegoria tego, co mamy dzisiaj, co wyprawiają bandyci Kaczyńskiego, inkluzyw ich rezydent. Ten oszołom całkowicie już chyba zwariował i nie wie, co czyni.
Za Kościuszki dyndaliby na rynku już w 2016 razem z Jędraszewskim i paroma jeszcze innymi łajdakami w koloratkach za to, co zrobili z polskim kościołem. Za Piłsudskiego co najmniej 200 bandytów Kaczyńskiego, w tym błazen rezydent, Kuchara, zdrajcy z SN, już w październiku staliby nie przed żadnym Trybunałem Stanu, a przed plutonem egzekucyjnym. A te bydlaki zamiast dziękować, przepraszać za swoje zbrodnie, za to, co zrobili z Polską, dalej bezczelnie bróżdżą, podpalają, dalej demolują kraj i pchają go w anarchię. Przypominam nowym władzom, za wszystko, co stało się z Polską po roku 2015, stoi osobiście Jarosław Kaczyński. Jak najszybciej musi odpowiedzieć za sprawstwo kierownicze. Oby tylko nie umarł ani nie dostał wylewu i w świadomości dożył końca procesu depislamizacji kraju, łącznie z oczyszczeniem Wawelu i usunięciem wszystkich pomników obu tych zbrodniarzy. Kończąc, uwaga ogólna. Potrzebny jest błyskotliwy, wybitny merytorycznie i werbalnie, znający angielski, wiarygodny rzecznik prasowy rządu. Bez takiej osoby nie da się w tak trudnym czasie prowadzić państwa. Najlepiej ktoś świeży, byle nie stary. No i oczywiście nie o irytującym jak pisie rzeczniki szczekacze wyglądzie i zachowaniu. Neutralna fizjonomia, spokój, rzeczowość. A może, panie Tusk, kolejny majstersztyk i jednocześnie szach-mat dla bandytów na kaczych łapach. Transfer roku, czyli przejście Pawła Szefernakera na stronę dobra. Kilka takich transferów miałby potężny efekt strategiczny i psychologiczny. Oho, Wandzia, popatrz, dla normalnych pisowców znalazło się miejsce i w nowym rządzie. No ale to już suwerenne decyzje koalicji, nic nam do tego. Póki co pełna koncentracja na odparciu puczu Kaczyńskiego. Zależeć od tego będzie bardzo wiele. O wiele więcej niż większość z nas sądzi.